Siema, siema! Mark z tej strony, a dzisiaj gdzieś uciekłem rano, nie, nie było tutaj i potem gdzieś pojechałem, bo się z Mariksią się, bo się kłóciłem i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zabrałem dwa sztaki pięćsetek, tak widzowie, i teraz co my wymyśleć? Wymyślenie to jest taki, e, tak wszystko znalazłem w moim domku i kupiłem za te moje wszystkie pieniądze. Drabinki jeszcze musiałem zrobić i teraz muszę to wszystko rozkopać. Ale widzowie, jest bardzo głodny. Muszę zjeść sobie hot doga. Okej, tutaj zjem i... E, czekaj. A miam, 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 miam. Nie, czekaj. O! Dobra, dobra, jestem. Widzowie, już jestem i teraz mogę... Tutaj skrzyneczkę mam, widzowie. A, coś mi... O, tutaj. Tutaj mogę zrobić i teraz biorę to. Jeszcze... Teraz bierzemy się do pracy, widzowie. Teraz mogę zrobić takie coś. Okej. Tutaj. I... Te trochę mniej. Tutaj będzie taka kurczę kryjóweczka. I teraz to. Muszę tutaj wszystko ukryć. Tutaj będzie jakiś to schowek. Najpierw muszę tutaj wszystko kurczę wymienić. I teraz to. I teraz muszę zrobić miejsce. Dobra. Na wyjście. O kurczę. Dobra, tu bierzemy, bierzemy. Tutaj dirta rozkopiemy. Dobra. I zasubskrybuj mój kanał. I klikajcie, klik, kliknijcie dzwoneczkiem i zmieńcie go na szary. Tak widzę, to jest ważne. I dobijamy sto dwadzieścia łapek w górę. I teraz mogę sp- sprawdzić. E, tutaj są jakieś bronie, musiałam wziąć, bo są, będą jakieś moby, ale kurczę pada. Muszę włączyć taką komendę. W A T R R R. Dobra. I teraz to. Włączę deszcz. Nie będzie tak padało. To jest, jest jedzonko. I teraz muszę postawić y, prawdziwą lawę i fejkową wodę. I teraz muszę to wszystko, kurczę, wziąć. Tutaj, tutaj gdzieś. Okej. Okay. Teraz chodźmy do pracy i za chwilę będzie skończony.
Okej. Za chwilę to wszystko będzie. Spokojnie, widzowie. Takie. Nie będzie takie malutkie, będzie w środku aż takie duże, kurcze. Ja nie mogę. Takie niż to, takie, widzowie, wiecie, wiecie. Jeszcze są tak, taka mis, mis, misturka na, misturka na zwiększenie, misturka na zmniejszenie, ale później możemy to użyć. Jeszcze mam pancerne okna, kamery, monitor, jeszcze takie, jeszcze takie. Nikt mi nie spojrzył. Teraz ubieramy to. O, ja nie mogę, jak śmiesznie to wygląda. Ale czemu mi to? Takie coś dziwnego. Nieważne. Ja nie mogę. Coś mi się zbugowało to. Dobra. Ej. Ja nie mogę. E, ej, co to są za robole? Nie wiem. Okej. Teraz możemy to e, sprawdzić i możemy to wszystko wykopać. Dobra, tutaj spadłem. Sorki za... Uj, ja nie mogę. Coś się mi buguje ten Minecraft mój. Mam tylko T-Launchera, ale zainstaluję lepszego Minecrafta w oryginalnej wersji. Ej, coś się zbuguje, buguje, widzowie. Nie mam zielonego pojęcia, czemu się buguje Minecraft. Muszę wyłączyć jakieś F P S-y. Dobra. I teraz... I teraz za chwilę będzie skończone, widzowie. Naprawdę, nie żartuję. I widzimy się zaraz. Dobra, już skończę wykatastowanie terenu. I teraz cały teren to jest. Napiszcie w komentarzu, czy jest wielki. Bardzo kurczę, nie, nie mam pojęcia, czy... Czekajcie, muszę tutaj dirtem skoczyć. Czekajcie. Okej. Okay. Sorki bardzo za lagi. I teraz jeszcze tutaj. Muszę to tutaj poprawić, kurczę. Okej, lecimy. Ja nie mogę. Jak chcę wspinać się, ja nie mogę. Czekajcie. Możemy potem to naprawić. Okej. Tutaj mam, widzowie, mam plan. I teraz przyjedzie za chwilę haker. Mam teraz plan, jak teraz tak wygląda plan. Takie piszę to fajny plan. Tutaj znalazłem.
Ja, ale ja stworzyłem ten plan, widzowie. Teraz bierzemy to i włożymy to z powrotem. Okej. I teraz bardzo jestem szczęśliwy, że nie, be, nie be, będę spokój, widzowie, od Marixi. Okej, tutaj mogę zrobić. I teraz mogę takie coś zrobić. I za chwilę przyjedzie haker i za chwilę to zrobię. I teraz muszę to wszystko, kurczę, wykopać. Ja nie mogę. Ej, coś się stało. Nie, chyba jakiegoś damage'a. Się zbugowało coś, widzowie. Czekaj, muszę to wyciągnąć. Okej, tutaj będzie. Ale jest tutaj, wy, tutaj, no, chyba muszę będę, chyba będę na pewno potrzebować to, tę czapki. Dobra, tutaj jest propeller hat, czyli to latająca czapka. Ja nie mogę. Tu chyba coś mi się zbugowało. Dobra, bierzemy. Ale fajne to jest. O nie, jestem bardzo głodny. Znowu jestem głodny, widzowie. Nic nie jadłem prawie. Tylko jadłem hot doga. Nic nie najem się w tym hot dogu. Dobra. I muszę upieczyć to. I teraz muszę zrobić... Eee, zjem sobie świniola albo bo ten ziemniaki. Dobra, zjem sobie ziemniaczki. Am, niam, niam, niam. Mm, pycha. Dobra. I teraz to muszę to rozkopać. Znaczy wykopać. Dobra, tutaj. Ja nie mogę. Uwaga! Ja nie mogę. Uwaga! Ja nie mogę. Okej, już robię to wszystko. I teraz mogę tutaj z powrotem iść. Pokażę wam, jak zrobić. Patrzcie, mogę zrobić taką fajną kryjówkę. Co to jest? Ej, czekajcie. Patrzcie. Taki mały bloczek zrobiłem. A tutaj z powrotem. Myślałem, że coś, coś tutaj. Ja nie mogę się... Przestraszyłem. Ja nie mogę. A to tutaj mogę jeszcze wykopać teren, ale możemy to. Ale będzie teraz podekorowany mój, moja kryjówka. Dobra, zobaczymy. Zobaczycie za chwilę i biorę się do pracy, widzowie.
Dobra, już wszystko zbudowałem i patrzcie co, co pomógł mi trochę haker. Okej, patrzcie co, co zbudowałem. To jest moja na twarz, ale szkoda, że nie ma tego. I muszę coś tutaj jedno coś dokończyć i tutaj muszę tą całą lawę. To wszystko tutaj. A, jeszcze alarm. Muszę tutaj postawić gdzieś alarm. Mm, jakieś drzwi, nie mam pojęcia. Gdzieś tutaj mogę postawić. I pokażę. Ja nie mogę. Przestraszyłem aż. Trochę się... Ja nie mogę. Ja nie mogę, zombiak mnie strzela. Ja nie mogę. Muszę być ów gdzieś. Ja nie mogę, ale się przestraszyłem. Zombiak. Ja nie mogę. Ale tu jest niebezpiecznie. Dobra, tutaj postawimy. Okej, ale się przestraszyłem, kurczę. I teraz postawimy takie coś. E, już. Wszystko. Jak ktoś we-, wejdzie. Ale tutaj nie ma miejsca, kurczę. A jeszcze to muszę zrobić. E, jak to zrobić? Ja nie mogę. Muszę włączyć pełny ekran, czekajcie. trzy, dwa, jeden. O nie! Minecraft mi się zbugował. Okej. Ja nie mogę. Myślałem, że spadnę do fejkowej live'a tej wody. Czekajcie, muszę tutaj wszystko zrobić. E, czekajcie, mogę. Ale to jest prawdziwa woda, kurczę. Tutaj ktoś wejdzie, to lawa jest. Znaczy, alarm jest taki. Ktoś wejdzie. Ale to co muszę tu, tu coś zrobić? Czekaj, takimi malutkimi bloczkami? Nie, nie da się, ale dobra. E, napiszcie w komentarzu, ale jeszcze nie. Koniec tego. Czekajcie, muszę ściągnąć to. Dobra, jeszcze to nie koniec, widzowie. Będziemy jeszcze budować. I musimy na tą walkę zrobić, widzowie. Ale teraz twarz moja. Bo nie mogę, boję się, że mogę spadnąć. Mogę takie pamiątkowe zdjęcie, widzowie, zrobić. Włączam F dwa. Patrzcie, zrobiłem zdjęcie. Mieć takie pamiątkowe. Dobra, tutaj możemy zrobić, ale mam bank. Widzowie, cieszę się, że będę wpłacać moje własne pieniążki. I teraz możemy pisać, dobra, jeden, cztery, cztery, pięć, sześć, okej. Możemy, e, Czekajcie! Mogę tutaj jakieś pieniążki wypłacić. Całe. Czekaj. Jeden, dwa, pi. O, wszystko. Dobra. Pin. Jeszcze raz. Jeden. Możemy jeden, dwa, pięć, pięć. Okej. Jeszcze raz. Jeden, dwa, pięć, pięć. Ej, coś jest tutaj. Czekajcie. Eee, jeszcze raz muszę tutaj napisać. dwa, pięć, pięć. Okej. Ej, gdzie mam własne pieniądze? Czekajcie. Jeden. Ej, co się stało z moim banknotem? Ja nie mogę. Czekajcie. Jeden, dwa. Ej, co się stało? Ej, nie. Ej, ukradli mnie, kurczę. Ej, nie mam żadnej kasy. Ja nie mogę, nie umiem, kurczę. Ja nie mogę. <laughs> Co to jest? Mi ukradli, ten bank mi ukradł bank. Znaczy bank ukradł was, moją kartę. I nie mam pojęcia, gdzie mogę. Ja nie wiem. Dobra, tutaj schowię sobie pieniążki. Dobra, tutaj. Okej, tutaj. I chodzę do mojej kryjóweczki. Patrzcie, kryjóweczka moja. I nie ma żadnego krzesła. I teraz mogę... E, czekajcie, taką kamerkę zrobię. Mógł sprawdzić osoby, jakieś obce. I teraz mogę tutaj wszystko zrobić. No, ale najpierw muszę tak... O nie, o nie. Teraz mogę tutaj postawić kamery. Tutaj jeden. Boję się, że będzie znowu padać, jak w poprzednim odcinku, jak trollowałem Franixa. Ale dobra, tutaj postawię. Mieć, mieć jeszcze to, kamery, potem wszystko zmarnuję. Ja nie mogę. Okej, tutaj postawię jeszcze przedostatnie jeden i już. Teraz muszę zrobić monitor, która pyk. Okej, trochę się boję. Tutaj będą ciągle moby iść. Jak zombiaki, ja nie mogę. Dobra, tutaj postawię i pyk. Okej, tutaj poszło. Dobra. I kolejna kamera. Okej, pyk. Mam, będę, teraz jest dostęp, widzowie. A tą kamerę to sprawdzę, czy będę mieć. Chyba będę mieć. Okej, siedem. O nie. Muszę... Czekaj. Okej, jeszcze raz tutaj jedną kamerę.
Ja nie mogę. Jo, jo. Dobra. O, o. Dobra. Mam tą drugą kamerę. Dobra, wszystkie mam. Mm, dobra. I widzowie, tak się prezentuje mój to, ale jeszcze nie koniec, widzowie. I teraz włączam. Ym, dobra, tutaj sprawdzę. Jo, nie mogę. Tutaj, okej, tutaj jest wszystko tu. I teraz, e, teraz mogę coś, komputer mogę postawić lub mają małą kryjóweczkę, widzowie. Dobra. I teraz jest tu. Możemy iść na dół. Okej, tutaj po drabince. Okej, tutaj możemy zrobić komputer, ale szkoda, że nie mam ni tego. Yy, mogę mo zrobić monitor. Okej, tutaj jakiś poszukamy. A tutaj jest komputer, tutaj jest yy, komputer razem z monitorem. Odpalamy. Będę grać tutaj, widzowie, Minecrafta. Okej. Codziennie tutaj będę grać Minecrafta. Okej. Dobra, to jest moje stanowisko. Napiszcie w komentarzu, jak wygląda, ale szkoda, że nie ma... Zapomniałem, widzowie, o krzesła, o krzeseł. Okej. Sprawdzę, jaka to godzina. Yy, o nie! Pół do dwunastej. O kurczę. Yy, dobra, tutaj zmienię. Okej, możemy jakąś kryjówkę zrobić, bo mam zwiększenie albo zmniejszenie. Okej, tutaj, tutaj możemy zrobić taką malutką kryjóweczkę. Okej, tu muszę się pomniejszyć, widzowie. Dobra, za... Dobra. Teraz biorę tą misturkę na zmniejszenie. Możemy jakieś stanowisko zrobić, widzowie. Jakieś bloczki zrobić. Okej. Ale szkoda, że nie... Szkoda, że jestem Steve. Za trzy, dwa, jeden. Wow! Ja nie mogę, ale jestem zmniejszony, kurczę. Ja nie mogę, mi się udało. I teraz możemy... E, o, możemy taką kryjóweczkę zrobić, dobra. I teraz możemy... Ale to daleko. Możemy jakieś łóżeczko zrobić? Nie mam pojęcia. E, czemu jest takie wielkie ode mnie? Nie wiem. Czekajcie, mogę jakieś schodki zrobić takie. Okej, tutaj... Wow.
Chyba, chyba to będzie za duże na mnie. <laughs> Ja nie mogę. Jak stąd wy... Czekajcie! O nie! O nie! O nie! Wow! Ja nie mogę! Jestem teraz większy, widzowie. Ej, fajnie. Ej, mogę tutaj coś zrobić, widzowie. Czekajcie. Muszę takie fajne bloczki z kurczy zrobić. Okej, tutaj pyk, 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 pyk. Ale jestem, kurczę, głodny. Takie duże jedzenie. Czekajcie, mogę je ostatniego hot doga zjeść. Ja nie mogę, to się nie zmieści. Okej, gdzieś tutaj, widzowie. Yy, czekajcie, gdzieś tutaj. Ale przeszkadza trochę bedrock. Wow, jakie wielkie. Ja nie mogę, chodzę, chodzę po tym hot dogu. Ja nie mogę, ale to jest śmiesznie. Chodzę, dobra, zjem sobie, widzowie, to ten hot doga, tego hot doga. Jo, jaki mam, chyba będę mieć pełny brzuch, będę aż gruby. Dobra. I teraz możemy co? E, możemy jakieś łóżeczko zrobić, widzowie. Czekaj, muszę tutaj powiększyć to. E, tu i teraz możemy tutaj pyk, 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 pyk. Okej, muszę za chwilę miksturkę na większość. Nie, ja nie chcę trochę być mniejszym. Okej, tutaj pyk, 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 pyk. Okej, za chwilę to skończymy i nie będę to ba- zapauzować. Okej, nie będę takie fu, fu. <laughs> Dobra, tutaj możemy e, takie coś postawić. Ojej, nie mogę, mega wielkie będzie ode mnie, kurczę. Okej, ale dobra. E, możemy takie duże łóżeczko możemy zrobić. Ja nie mogę. Okej. Okej. Jak szybko. Kurczę. E, dobra. Tutaj jeszcze raz. Jakie duże. Dobra, musimy je jakąś... I jeszcze mogę zrobić jakiś telewizor. Patrzcie, efekt kończonym. Napiszcie w komentarzu, trochę nie umiem robić. Czekajcie, mogę... Czekaj. E, mogę to lub to. Okej, tutaj pyk. Teraz wygląda trochę jak łóżko. Dobra. I za chwilę to. Patrzcie, jak widzę. Możemy takie coś zrobić. Widzowie, taki... Po to skoczenie na górę, ja nie mogę, jak, ja, jak to wygląda, jak taki duży badol. Patyczek. Ja nie mogę. Ej, co się stało? Coś się zbugowało.
Jest chyba... Jo! Ej, jaki ten badol jest duży. Okej, dobra. Tak wygląda efekt skończony. Mogę tutaj zrobić ćwiczki. I teraz biorę to. Miksturkę na zwiększenie. Tak, widzowie. O nie, teraz za trzy, dwa, jeden. Wow! Wow! Dobra. Ej, jestem normalny, kurczę. Ale szkoda, że nie mam żadnej miksturki, widzowie. Ale to jest moja pamiątka. Muszę zrobić fajne zdjęcie. Jak wygląda teraz, kurczę. Ale szkoda. Muszę włączyć to zdjęcie. Dobra. Muszę ją zrobić, kurczę, bo prawie się popłakałem. I tak jestem bardzo smutny, kurczę. <laughs> Dobra. Ej, chodźmy, sprawdźmy coś na kamerach. Okej. I sprawdzę coś. Znaczy sprawdzę. Okej, możemy na jedynce. Ej! Co to jest za potwór? Ja nie mogę! Ej, jakiś dziwny. O kurcze. Jest, jest be, mega niefajnie. Bo jest mega dziwnie. Chyba niebezpiecznie. Widzowie, jesteśmy bardzo niebezpieczeństwach. Je, jestem Steve'em, bo zapomniałem, ale mam T-Launchera, kurczę. Muszę wykupić Minecrafta. Widzowie. Okej. Zasubskrybuj mój kanał, mnie, mnie ratować. Napiszcie w komentarzu i subskrypcję dajcie i dobija i łapeczkę w górę. I dobra, teraz mogę być przygotowany, ale muszę coś zjeść. Mogę sobie zjeść z płateczki. Patrzcie, jakie fajne płateczki, kurczę. Okej, tutaj zjem. To jest moje ostatnie jedzonko. Jeszcze muszę zostawić. Okej, jestem gotowy. I teraz, teraz mogę przygotować się. Okej, muszę jakieś ubranko. Dobra. Wow, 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 znowu jakieś, jakieś dziwne głosy są w tym Minecrafcie. Muszę to usunąć. Nie mam, po, nie mam zielonego pojęcia, jak, skąd pochodzą. Nie wiem. Okej, tutaj sprawdzę. Eee, tu. Okej. Tutaj jesteśmy. Jakie mam dobre bronie. Okej. Strzelam za chwilę. Jo, nie mogę. Muszę tutaj sprawdzić. Ta kamera chyba mnie...
Ja nie mogę. Strzelam. Dobra, strzelam, kurczę. Dobra. Muszę być bardzo niebezpieczeństwie. Ja nie mogę. Nie! Dobra, strzelamy! Wow! Udało mi się. Udało mi się tego Steve'a, kurczę, zaatakować. Pan tylko... Jest! Dobra, muszę tutaj zostawić, kurczę, te... Okej. Ale zaatakowałem go! Ten miecz jest mega legenda. Okej, ale zapomniałem, kurczę, mieć dużo życia. Musiałem wziąć jakieś skinki fajne. Okej, tutaj. Ja nie mogę, coś mi się... Dobra. I teraz plan. Mogę tutaj później to wybudować, widzowie. Teraz mogę tutaj postawić dla cukiereczków. Mogę zjeść jakieś cukierki. Lubię, uwielbiam, kurczę, cukiereczki są fajne i trochę niezdrowe, ale uwielbiam jeść cukierki, widzowie. I teraz mo-, co mogę porobić? Hmm. Mm. Uwielbiam takie, że będę grać ciągle, codziennie tutaj Minecrafta. I teraz y, muszę dokończyć tą kryjówkę i z wami się pożegnam. Cześć i pa pa!